Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie moje baranki. Baranki, wy w tym miesiącu walczycie. Tak, o co? No, walczycie tutaj, prawda, o miłość. Tak. A raczej będziecie... Albo wy, albo ta osoba, ktoś tu chce stałego, poważnego związku, druga strona wyraźnie ma mechanizmy obronne, broni się przed tym. Z pewnością jest to związek, bo jest tutaj karta kochanków, następuje bicie się z myślami, no to dobrze, ona mnie kocha, nie kocha, w ogóle o co tutaj chodzi. Odium baraniej walki i to jest przez nadzieję, tak? Wy macie nadzieję, nie macie nadziei. Tracicie nadzieję. Tutaj jest księżyc również pokazany. W związku z tym mówi się o wielu tajemnicach. Więc słuchajcie, wy równie dobrze możecie zmierzyć się z sytuacją, gdzie ta druga osoba po prostu chce mieć z wami stały związek. W sensie czytaj nawet iżby małżeństwo, bo czemu nie? I powiem wam tak, może nawet i by chciał, chciała, ale ta osoba ma jakieś przykre doświadczenia z poprzednich takich sytuacji, w związku z tym troszeczkę będzie się bronić. Będzie trochę wahania, zastanawiania. Wiecie co, wy macie, weźcie sobie, zobaczcie strzelca, bo strzelec tam, on w siódemce mieczy będzie mega sprytny. U was jest podobne zabarwienie, bym powiedziała, czytania. Że ktoś czegoś chce, nie za bardzo mu to wychodzi, kończy rozczarowany. W połowie akcji jest takie rozczarowanie, właśnie jak u strzelca. Wy z kolei będziecie nie tyle rozczarowani, co będziecie bić się mocno z myślami na temat właśnie jakichś mechanizmów obronnych waszych lub tej drugiej osoby. Ktoś tu w tajemnicy chciałby nawet i ślub, ale się nie przyzna, nie powie, takie wiecie, o co chodzi, nie? Jakieś to wszystko takie drogi kręte, nieprzejezdne. Zwróćcie uwagę, czy ktoś nie ukrywa romansu, jeżeli jesteście w parze. Informuję od razu, to nie są czytania dla wszystkich. Ale tutaj w międzyczasie przewija mi się arcykapłanka, jakże.
No tu ktoś będzie chciał ruszyć w kierunku takiego no stałego związku, założenia bardziej rodziny. Ktoś z kolei nie za bardzo chce. Idźcie do strzelca. Strzelec sobie super poradził, bo strzelec mówi, a dobra, pieprzyć to. Życie jest od tego, żeby się bawić, nie? I strzelec w ogóle nie wiadomo jak, nie wiadomo o co chodzi. On tym wewnętrznym swoim dzieckiem, który nagle mówi, dobra, jakby miłość miłością, ja bawić się chcę. I on nagle wychodzi z tego w magiczny totalnie sposób i tam w ogóle dziesiątka denarów, w ogóle on odkrywa jakiś skarb i tak dalej. Spróbujcie to zrobić u Was. Dlatego, że jeżeli to zrobicie, wy odkryjecie współpracę z jakimś niesamowitym autorytetem. On się pojawi na waszej drodze. Zobaczmy, jakie tutaj niesamowicie ważne osoby będą miały wpływ na was. Dużo tego. Słuchajcie, dużo tego. Nie było tego w innych grupach tyle, ale dobra. Literki. Inicjały tych osób lub funkcje. Czasami jest M jak mama, T jak tata, nie? Dobra, i teraz tak. Jakie tu mamy literki? C jak Celina, J jak Jakub, S jak Stanisław, R jak Ryszard, W, Wanda, Natalia, Olaf, Tadeusz, Ryszard, Daria, Jakub, Olga, I, X i N. X to jest dla mnie zawsze ktoś z przeszłości. To może być ktoś z przeszłości. Więc popatrzcie na te literki. G jak Grażyna, R jak Ryszard, Tadeusz, Jakub, Stanisław, Olga, Daria, Natalia, Wanda, Celina i X. Jak X. Kochani moi, kończę. Zapraszam do następnych czytań. Buziaczki dla Was. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa!